Cześć, witajcie w kolejnych ulubieńcach miesiąca, zapachowych oczywiście ulubieńcach. Miesiąc lipiec nam się skończył, więc czas na to, abym przedstawiła Wam swoje ulubione zapachowe produkty, których używałam z wielką przyjemnością w ubiegłym miesiącu. Tak wygląda koszyczek. Dzisiaj jest troszeczkę bardziej napełniony niż był ostatnio, bo mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem produktów. Tak to wszystko wygląda. Także zacznijmy może. Pierwsza rzecz, o której ja mogę powiedzieć, a niech będzie to mgiełka zapachowa Victoria's Secret z takiej serii Beauty Rush. Ta seria polega na tym, że mgiełka ta ma w sobie też, nie wiem czy będzie widać, chyba tak, taki olejek pielęgnacyjny i jest dwufazowa. Jak zmieszamy sobie, to tak fajnie nam będzie się ta konsystencja ze sobą zespalać i możemy wtedy też jednocześnie nadać naszemu ciału zapach, ale też dokładnie nawilżyć, dlatego że fajne jest to w tym, o, jak ona fajnie pachnie. To jest też fajne, że ta skóra naprawdę jest nawilżona i nie jest taka mocno tłusta, bo czasami kosmetyki dwufazowe <clears throat> z takim olejkiem w środku sprawia, że ta tłusta warstwa zostaje nam na skórze i ubrania się brudzą, wszystko się brudzi, jest nieprzyjemnie, a tutaj tego nie ma. Sam zapach jest bardzo taki cukierkowy, powiedziałabym. Czuć wyraźnie jakby takie lizaki, dodatkowo wyraźnie czuję jeszcze nutę arbuza, więc to jest taki, z jednej strony gdzieś taka delikatna słodycz, świeża słodycz, ale no mówię, to jest taki pozytywny zapach, no taki zapach cukierków, jakieś takie landrynki owocowe, arbuzowe i takie lizaki. <laughs> Strasznie fajna sprawa. I zawsze też używając tej mgiełki humor mi się poprawia, bo jest, no jest taki zapach właśnie dzieciństwa, takich słodyczy. Fantastyczna rzecz. Dobrze, dalej. Dalej mam peelingi dwa do ciała marki Joanna z serii Naturia. Pewnie znacie. Pewnie znacie, dlatego że jest to dosyć popularna seria. Ja uwielbiam te peelingi przede wszystkim za zapach, za zapachy, bo zapachy mają niesamowite. Miałam chyba każdy, z tego co pamiętam, miałam chyba każdy. Kawa jest przepiękna, ale no to może niekoniecznie na lato. Gruszka i kiwi. Kiwi jest o tyle ciekawe, że jest to zapach taki słodki.
Natomiast gruszka jest zdecydowanie bardziej energetyczna. Gruszka, można powiedzieć, że jest taka jakby świeżo zerwana, taka cierpka jeszcze troszeczkę. Ten zapach jest taki pobudzający, fajny, energetyczny. O tak, tak, zdecydowanie. Taka, od razu macie, wiecie, macie taką energię do działania, jak się rano tym umyjecie. Kiwi też jest fajne, ale to już taki jest bardziej właśnie słodki ten zapach. Także no gruszka chyba z tych dwóch jest moim lepszym ulubieńcem, bardziej ulubionym. <laughs> Dobrze, to lecimy sobie dalej. Niech to będą perfumy. Perfumy znów Donna Karan. Tym razem zapach Pure. Słuchajcie, jest to zapach taki dosyć specyficzny z tego względu, że jednocześnie jest to zapach świeży, ale ma w sobie też bardzo mocno zaakcentowaną waniliową bazę. Czyli można powiedzieć, że jest taki waniliowy świeżak, jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Z pewnością jest to aromat, który intryguje wiele osób, dlatego że mając go na sobie wielokrotnie byłam zapytana tym, czym pachnę, więc z pewnością intryguje. Może nie będę tutaj jakoś więcej, za dużo mówić na temat tego zapachu, bo on zasługuje z pewnością na odrębną recenzję. Powiem tylko, że jest to taka kategoria zapachowa, którą ja nazywam taki zapach współgrający z naszym zapachem naturalnym ciała, tak zwany skin scent. Czyli to jest zapach, który po paru godzinach ktoś, nie znając nas, może nie wiedzieć, czy to jest zapach perfum, czy na przykład to jest nasz naturalny zapach ciała. On tak fajnie się z nami komponuje, ale o tym powiem jeszcze dokładnie kiedy, no, w jakimś innym filmiku. Z pewnością jest to zapach godny uwagi, ma bardzo dobrą trwałość. Teraz jak mamy te koszmarne upały, to powiem Wam, żebym się zadusiła w tym zapachu, ale w ubiegłym miesiącu ja go używałam regularnie, bardzo często, bo miałam taką fazę na niego. Teraz już mi troszeczkę przeszło, bo mówię, no to już <laughs> nie ta pora, za gorąco. Pokażę jeszcze opakowanie. Opakowanie jest interesujące z tego względu, że ma wytłoczone takie kwiaty różnego rodzaju, z przodu, z boku, z tyłu. No bardzo ciekawie to wygląda, tak naturalnie. Bardzo mi się podoba to pudełko. Kolejny produkt będzie to... Co to jest właściwie? <laughs> Błyskawicznie brązujący żel do twarzy i ciała. Właśnie, marka GOSH. Nie wiem, jakie Wy macie doświadczenie z samoopalaczami i produktami brązującymi, ale ja mam to doświadczenie bardzo złe. Dlatego, że kiedyś swego czasu, co to było? Taki balsam brązujący Dove.
One cały czas są dostępne na rynku. Pamiętam, że kiedyś się skusiłam, bo stwierdziłam, że będzie pewnie fajny zapach, bo powąchałam oczywiście najpierw opakowanie i pachniał bardzo pozytywnie, więc stwierdziłam, no z pewnością się nada i będzie dobry. Ale <laughs> słuchajcie, po 2-3 godzinach, jak to zaczęło śmierdzieć, naprawdę, ja po prostu nie mogłam sobie dać rady sama ze sobą, nie mogłam wytrzymać tego zapachu. Mało tego, że ta skóra tak nieprzyjemnie pachniała, to jeszcze ubranie przeszło tym zapachem. Pomijam fakt, że tam gdzieś się pobrudziło, co się zdarza przy tych samoopalaczach i produktach brązujących, no ale ten sam zapach, no wierzcie mi, ja byłam po prostu taka wściekła, byłam taka, no po prostu zawiedziona, bo na początku pachniał ładnie, a później okazało się, że po tym utlenieniu ze skórą, no to był prawdziwy śmierdziuch i no i od tego czasu miałam taki dystans do tego typu kosmetyków. Zdecydowanie. Także jeżeli na przykład Wy też gdzieś tam się spotkaliście z tym, że te kosmetyki po pewnym czasie Was drażnią tym zapachem, to ten produkt będzie z pewnością zupełnie bardzo no, taką przyjemną odmianą. Dlatego, że sam zapach on pachnie bardzo świeżo, ale to nie jest taka świeżość kwiatowa czy owocowa, jest to taka świeżość bardziej, mi się kojarzy ten zapach, jak nieraz już rozwiesimy pranie, tak świeżo właśnie rozwieszone pranie na wietrze i to jest taki zapach troszeczkę właśnie delikatnie taki bawełniany, takiego żelu pod prysznic świeżego, bardzo fajnie, bardzo pozytywnie. Występuje w dwóch wersjach, wersja medium, którą trzymam w dłoni, wersja light. Problem polega na tym, że no ja mam raczej taką ciemną karnację i no ale zawsze wiadomo, są takie, łatwo się opalam, a zawsze są takie miejsca, które opalić trudniej, więc stwierdziłam, że się takim produktem wspomogę. Ale w moim przypadku nie ma zbyt widocznego efektu, znaczy ten efekt opalenizny jest taki średni, bo no mówię, to jest bardziej dla takich skór, dla takich karnacji jasnych, ewentualnie takich średnio opalonych. Mnie przydałby się odcień jakiś właśnie, nie wiem, ciemny i wtedy myślę, że byłoby ok. Także no, za dużego efektu tym nie osiągnęłam, <laughs> ale no jeżeli Wy macie powiedzmy taką jaśniejszą karnację, no to spokojnie to medium jak najbardziej się Wam przyda. No i zapach, naprawdę zapach, pachnie fantastycznie. Wypróbujcie sobie kiedyś, bo warto. Kolejna rzecz, przedostatnia, to jest żel pod prysznic marki Avon. Mam tutaj jagody i jagody, bardzo, słuchajcie, energetyczny zapach, bardzo. Oprócz jagód ja tu czuję czerwoną porzeczkę, troszeczkę czarnej porzeczki. Ewidentnie czuję grejpfruta i zieloną herbatę. Mocno energetyzujący zapach. Jak nie chce mi się rano wstać i umyję się tym żelem, to od razu mam chęci do działania. To podobnie jak ten peeling właśnie z z Joanny. Też daje taki efekt, ten zapach bardzo taki pobudzający do działania. Także fantastyczna sprawa. Dosyć długo się utrzymuje ten zapach na skórze, także nie jest tak, że po 5 minutach już go nie czujemy, tylko jest ewidentnie wyczuwalny tak nawet jeszcze spokojnie przez godzinkę. Także duży, duży plus. Dobrze, że pieni, nie wysusza skóry, także polecam serdecznie. Taki zapach super na lato. Ostatnią rzeczą, którą mam do pokazania, jest mydełko marki Nivea. Jest to jagoda z mlekiem. I teraz tak, ten zapach pachnie tak jak takie żelki Haribo, czy były też jakieś inne, nie pamiętam, ale właśnie taki zapach jak no, cukierkowy też z jednej strony, ale bardziej właśnie jak te owocowe żelki, te ciemne. Były tam właśnie porzeczkowe chyba, wiśniowo jakieś tam. No i to jest taki właśnie podobny zapach. Przepięknie pachnie to mydło, naprawdę przepięknie. Ja powiem Wam, że przetestowałam bardzo dużo mydeł, chyba praktycznie wszystkie, jeżeli chodzi o mydła w kostce z tej marki. Nie wiem, do czego Wy używacie mydła, no to znaczy <laughs> mydła w kostce, czy do rąk, czy do mycia całego ciała. U mnie to jest różnie, w zależności od tego, co mi wpadnie z rana w ręce, <laughs> a różnie bywa z tym, więc potrafię się umyć naprawdę dziwnymi rzeczami. Także to jest długa historia. No nieważne. W każdym razie to mydło, jeżeli byście się zdecydowali, żeby umyć nim swoje całe ciało, to jak najbardziej polecam. Z tego względu, że ono mało tego, że zostawi bardzo ładny i taki w miarę intensywny ten zapach przez dłuższy okres, to jeszcze nie wysuszy Waszej skóry, tylko ładnie tak też, no, może nie nawilży, ale to mówię, nie wysuszy, to już jest duży, duży plus. No i sam zapach fantastyczny, bardzo, bardzo pozytywny. Tak to wszystko wygląda. No dobrze, to już to byłoby na tyle w takim razie. Dzięki serdeczne za to, że ze mną jesteście. Taka informacja dla Was. Założyłam Instagrama w końcu. Także jeżeli macie chwilę wolnego, to wpadnijcie zobaczyć, co u mnie słychać. Także dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.